Last time on Total Drama Action, in a world they didn't create, two honorable warriors and two irrepressible foes battled for Kung Fu supremacy. No mountain was too high, no obi sash too tight. In the end, Harold won the reward, but Courtney had an even bigger victory winning Beth over. But it's gonna take more than a puny alliance to survive this week on Total Drama Action!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan totalnej porażki.
Pali się?
Co jest?
Jest ciemno! A, a, moje plecy! A, co jest z tymi materacami? Są wypchane kamieniami?
Może i wypchałem materac Duncana kamieniami, a może i nie. No dobra, <laughs> przyznaję się bez bicia.
Spójrz na tych gostków, Beth. Banda neandertalczyków.
Dzień dobry, ludzie! A może raczej dobry środek nocy? Mam nadzieję, że jesteście wypoczęci i gotowi, żeby wyruszyć tam, gdzie dotarło niewielu mężczyzn i jeszcze mniej kobiet.
Zaraz, zaraz. Mógłbym przysiąc, że film o jaskiniowcach już był.
Tak, Harold, ale musimy ponownie wykorzystać kostiumy, bo moje astronomiczne wynagrodzenie stanowi e, jakieś dziewięćdziesiąt siedem procent budżetu programu.
No, ziom, ale jest środek nocy. A ja właśnie miałem cudowny sen o ogromniastej, pysznej pizzy.
Sorki, Owen. Niestety, nasze dzisiejsze zajęcia muszą się zaczynać o świcie, by z prędkością światła osiągnąć cel!
O, już rozumiem! Będziemy kręcić film o kosmosie!
Jak na to wpadłaś, geniuszu?
Uważam, że odłączanie się od chłopaków i stworzenie sojuszu dziewczyn z Courtney bardzo się opłaca. No bo słyszeliście ją, nie? Nazwała mnie geniuszem! O, ale mnie to kręci!
Uwielbiam science fiction!
Prawdziwe science fiction to ten twój nieszczęsny, wymyślony chłopak. Jakie to nadałaś mu imię? Brainy?
Nie, Brady. I on istnieje naprawdę.
Słuchajcie, kosmonauci, wkrótce staniecie twarzą w twarz z wyzwaniami nie z tej ziemi, ale najpierw mam dla was pewną wyjątkową niespodziankę. Do każdego z was dotarła niewielka przesyłka nadana w odległym świecie, który zapewne wydaje się wam obcą planetą.
Uuu, co dostałem? <laughs> Co to jest? Nagrodę dla najwspanialszego kolegi?
Pokaż mi to. Przyznawana najbardziej przyjaznemu, uczciwemu uczniowi, który zawsze stawia innych przed sobą.
Przepraszam!
A jemu co się stało?
Zapytałbyś raczej, czemu ja tego nie dostałam.
Od kiedy Chris powrócił do kwestii intrygi i nastraszył mnie, że nie dostanę kasy, czuję, że żyję w kłamstwie. Bo faktycznie żyję. Sabotowanie przyjaciół jest takie obrzydliwe. Ale moja rodzina potrzebuje forsy. Mam gazy lękowe.
Prezent od Brady'ego!
Akurat.
Moje nunchako, ale czad.
Co dostałaś?
To... Daj mi minutę. Kiedy prowadziłam grupę dyskusyjną, koleżanka wypięła się na mnie podczas debaty roku, bo uznała, że z nią nie współpracuję. Ale dałam sobie radę bez niej. Łysoci Britney Reed? Ta fotka to memento. Jeśli chcesz zrobić coś dobrze, to zrób to sama!
Obleś!
Ziom, ktoś ci przysłał pieska?
Nie żadnego pieska, tylko tarantulę! <laughs> Kocham cię, Oblesiu. Mua. Mój pajączku.
Czy tarantule nie należą do najbardziej niebezpiecznych pająków na świecie?
Dziabią tylko wtedy, kiedy przestraszą się głośnych dźwięków.
Niemożliwe!
Aaaa! Zabierz go! Zabierz go! Zabierz go!
Obleś, zostaw! Brzydki pajączek! Puść!
Au, au, au!
Ej, patrzcie! Brady przysłał mi piękny pierścionek! Niewiarygodne, co?
No.
Zupełnie nieprawdopodobne.
Zaraz, to cukrowy pierścionek!
Ktoś wspominał o cukrze?
Myślałem, że twój chłopak jest modelem. Podobno modele są dziani.
Brady mówi, że to słodki pierścionek dla jego słodkiej ukochanej.
Mnie to wygląda na prezent pożegnalny.
Gdyby był agrestowy, to może Courtney miałaby rację, ale jest wiśniowy! A przecież nie od dziś wiadomo, że wiśnia to symbol miłości.
No dobra, już czas wyruszyć ku wielkiej niewiadomej. Jak pewnie wiecie, dobry film o kosmosie ma trzy charakterystyczne cechy. Pierwsza, brak grawitacji to zupełny odjazd. Druga, siły grawitacji są zabójcze. I trzecia, w kosmosie nic się nie marnuje. Nawet produkty przemiany materii.
Fu!
Super!
Tak oto przechodzimy do pierwszego wyzwania. Za dziesięć minut zaczniecie przejażdżkę z dreszczykiem.
Co? Czy on powiedział z dreszczykiem?
Aby osiągnąć zerową grawitację, należy latać odrzutowcem po paraboli, z pionowymi podejściami i jeszcze ostrzejszymi spadkami. Ale biorąc pod uwagę ceny paliwa, wykonamy symulację na prowizorycznym promie kosmicznym, który osiągnie prędkość potrzebną do utrzymania was w ciągłym stanie nieważkości.
Um, wspominałem, że mam lęk wysokości i spadania. Czy wzniesienie się na dużą wysokość kończy się spadaniem?
Czy ta kupa złomu jest bezpieczna?
Pierwsze kosmiczne wyzwanie polega na spędzeniu reszty nocy na promie i próbie wyspania się w stanie nieważkości.
To chyba nie jest takie trudne.
Złapcie się czegoś, co jest solidnie przyśrubowane, bo zaraz zacznę odliczanie.
Tak!
Odliczanie, nie śniadanie.
O.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odpalamy!
Ja nie chcę umierać! Ja nie chcę umierać! Ja nie chcę umierać! E? E? Ale... Odjazd!
Uwaga, astronauci! Czeka was długa noc! Lepiej się prześpijcie! Jeśli zdołacie! <laughs>
Duncan, oddasz mi poduszkę? Bo moja dokądś poleciała.
Nie da się zrobić, mała. Oddałem ją Oblesiowi. Brak grawitacji źle na niego wpływa.
Co, mam grać drugie skrzypce przy jakiejś głupiej tarantuli? Ugh! Jak ja nie cierpię tego włochatego stworzenia! Jego wstrętnego pająka też.
O, e. Kurczę, ty to masz dobrze, Beth. Swoje żarełko nosisz na palcu, więc wcale nie musisz się za nim uganiać.
To tylko jedna z całej masy zalet bycia w związku.
Słuchaj, um, będziesz to jadła?
Popełniasz wielki błąd, ograniczając się do jednego faceta. Po co się wiązać? Możesz skakać z kwiatka na kwiatek. Jak mła.
Rany Julek! Harold zakochał się we mnie na zabój! Ogromna jest moc pierścionka na palcu. Faceci zawsze chcą tego, czego nie mogą mieć.
Tutaj Houston, a wy macie problem. Uderzyła w was asteroida i wasz system sterujący przestał działać.
Co my zrobimy? Co my zrobimy?
Widziałem coś podobnego w Ocalić Kosmos trzy. Musimy przejść na ręczne sterowanie systemem nawigacyjnym.
Szybko! Niech ktoś łapie się za joystick!
Ua, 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 ała, ua.
Doskonale, Harold!
Dobra robota!
O, potwór ze mnie! Jestem zły!
O-o! Zdaje się, że macie dziurę w kadłubie. <laughs> Zostało wam T minus dziesięć minut, żeby zatkać dziurę. W przeciwnym razie skończy się wam tlen.
Odwłok do góry, Oblesiu! Nie pozwolę ci zginąć!
Musimy zatkać tę dziurę! Szybko! Znajdźcie coś dużego, co będzie pasowało! Coś elastycznego!
Co? Dlaczego tak na mnie się gapicie?
Sojusz dziewczyn?
Sojusz dziewczyn! No co jest, Harold? Nie zaproponujesz pomocy przy wysiadaniu?
Nie miałem tego w planie.
Ależ on na mnie leci.
Spryciule zatkali dziurę dwiema poduszkami.
E, szefie, to nie są poduszki.
A, o, ten wiatr łaskocze! A, dmij wietrze, to fajne!
Brawo, dziewczyny! Wasza szybka reakcja uratowała grupę.
Tak! Pierwszy punkt dla Sojuszu Dziewczyn, co nie, Courtney?
Hurra dla nas!
A oto nagroda! Wyznaczycie kolejność, w której zawodnicy będą podchodzić do kolejnego wyzwania.
O, już wiem, ty i ja zaczniemy. Dzięki temu będziemy...
E, tak, zdecydowałyśmy, Chris. Oto kolejność. Harold, Owen, Duncan, Beth i na końcu oczywiście ja. Będę ostatnia, dzięki temu popatrzę, jak inni próbują i przegrywają. Uniknę ich głupich błędów. <laughs> Mamo, twoja córcia nie jest frajerką.
Dobra, dość wygłupów. Ludziska, jeśli noc w stanie nieważkości sprawiła, że żołądek podchodził wam do gardła, to będziecie zachwyceni następnym wyzwaniem. Kto najdłużej wytrzyma w symulatorze przeciążenia? Czy jak ja go nazywam, na pawiokomecie? Jeśli wcześniej było z wami kiepsko, to poczekajcie, aż poczujecie działanie grawitacji czterokrotnie silniejszej niż na Ziemi.
Coś mi się wydaje, że objadanie się chili było błędem.
Tak, to się może odbić czkawką.
Ups, przepraszam. <laughs>
Gdyby tylko wiedzieli, z czego je zrobiłem.
Chyba jednak skoczę po dokładkę.
Przypominam, to Courtney i Beth zdecydowały o kolejności. Harold, zaczynasz.
Super! Nie chciałbym być ostatni w czymś, co się nazywa Pawio Kometa. Dzięki, że dałaś mnie na pierwszy ogień, Courtney.
O, nie, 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 stop! Zmieniłam zdanie. Ja chcę być pierwsza!
Za późno, już pozamiatane.
Bardzo ci dziękuję, koleżanko. A przecież właśnie przed tym próbowałam ostrzec Courtney. Posłuchała mnie? Nie! I teraz jesteśmy w tarapatach. Nasz sojusz dziewczyn chwieje się w posadach.
Miłej przejażdżki, Harold!
Hej, zaraz, a gdzie się podział mój obleś? Aaaa! Wypuść mnie! Wypuść mnie!
pięć przecinek sześć sekundy. Jakie to żałosne.
Harold! Ile razy mam ci powtarzać? Jestem już zajęta! Czy na pewno dobrze robię? Myślałam, że tak, ale widząc, jaki ból sprawiam biednemu Haroldowi, nie jestem już taka pewna. Jest jak szczeniak usychający z miłości. Trochę się kompromituje, ale jest taki uroczy.
Gdybym był ostatnim facetem w kosmosie, a Beth ostatnią kobietą, to może mielibyśmy szansę. Ale tu na ziemi? No błagam! Wiecie, jak strasznie zawiedzione byłyby LeShawna i Heather? Nie mogę im tego zrobić, mam serce.
Gdzie jest mój obleś? Nie! <laughs> Obleś! <laughs>
No już. Obleś na pewno jest teraz w dużo lepszym miejscu. Tak, i niech tam zostanie. Może wreszcie Duncan skupi się na kimś, kto ma trochę mniej owłosione nogi. Na mnie!
Tak, jestem nieco rozbity, ale poczułem też ulgę. Niełatwo zasnąć, wiedząc, że słodkie małe stworzonko leżące obok ciebie może cię nagle zabić we śnie. No, nie będę już musiał spać z kijem baseballowym pod poduszką. Podaj mi choć jeden powód, dla którego nie powinienem cię zabić! Aaaa!
Tak! Wiedziałem, że wielka siła mojego umysłu w końcu weźmie górę.
To przez ten głupi materac! Wciąż czuję w plecach przeszywający ból!
Ktoś przeszył ci plecy? To nie byłem ja. Jestem równy gość. Nikomu nie wkładam noża w plecy. Przysięgam! Musicie mi uwierzyć.
E, co się tak gapicie? Wyluzujcie! Nie jestem stworzony do życia w kłamstwie. Poczucie winy zjada mnie szybciej niż chili zżera nabłonek mojego żołądka. Odpuściłbym, ale potrzebuję kasy. Ktoś musi zapłacić za piwniczkę serów.
Dobra, Owen, teraz ty. Harold spartaczył, ale przynajmniej nie puścił pawia, więc czeka cię sucha przejażdżka. dziesięć przecinek trzy sekundy. Jesteście kompletnie do bani. Duncan, czas na ciebie.
O, o, aż się włosy prostują. Co to za smród?
Eee, słabo liczę, ale jestem pewien, że ciasne pomieszczenie razy pierdnięcia po chili do potęgi dziesiątej równa się... Nie wchodzić za żadne skarby świata!
Fu!
O!
Gratuluję, koleżanko!
dwadzieścia trzy sekundy. Wynik godny podziwu, Duncan. Ale odejmuję ci dziesięć sekund za puszczenie pawia.
Ech, to było po prostu obrzydliwe. Jak mogłeś mi to zrobić?
Dzięki tej przejażdżce kręgosłup mi się naprostował. Przestał boleć.
Zaraz zacznie.
Zostałyście wy dwie. Beth, lekko zabrudzony rydwan czeka na ciebie.
Jeśli żadna z nas nie wykona zadania, to podczas głosowania i tak jakoś sobie poradzimy. Mogę na ciebie liczyć? Prawda, Beth?
Jeżeli jestem w stanie powiedzieć tak Brady'emu, to z pewnością mam dość siły woli, aby wejść do zasyfionej kosmicznej kapsuły i haftować przez pięć minut jak szmaciana lalka. Przecież to prawie to samo, co nie?
To jak będzie, Beth?
Eee, Sojusz dziewczyn mówi jednym głosem, Chris. Obie odmawiamy wzięcia w tym udziału.
Mów za siebie!
trzydzieści pięć i pół sekundy! Nowy rekord pawiokomety!
Nie było tak źle! Szybko przyzwyczaiłam się do smrodu i do tego, że coś mi się przelewa między palcami.
W życiu nie widziałem czegoś tak ohydnego. Moje gratulacje!
Ugh.
Capisz jak skunks.
Nie, Harold, to jest zapach zwycięstwa.
Od kiedy zwycięstwo zalatuje pawiem?
Podjęłam decyzję, Harold. Postanowiłam zerwać z Bradym i daję szansę nam dwojgu. Brady chyba nie był mi pisany. Zwróciłabym pierścionek, ale...
Ostatnia szansa, Courtney. Wskakujesz do pawiokomety? Czy wolisz przejechać się limuzyną White? Słucham.
A, a, mowy nie ma. Odpuszczam to.
No dobra. W świetle gotowości Beth do zamoczenia stóp, że tak powiem, ogłaszam ją zwyciężczynią dzisiejszego wyzwania.
Tak!
Pewnie zgłodnieliście.
O, dziewczyny nieźle się tam kotłują.
Tak, trwa ostra walka między zaciekłą a zapiekłą. Uwielbiam damskie zapasy.
Też lubię walki kociczek, ale takich prawdziwych, z pazurkami i w ogóle.
Nie mogę uwierzyć, że tak mnie wystawiłaś!
Zasłużyłaś sobie, bo byłaś złośliwa i apodyktyczna.
O, jeśli tak stawiasz sprawę, koniec z sojuszem dziewczyn!
Świetnie!
Świetnie! Jak zwykle mogę liczyć tylko i wyłącznie na siebie. Nie należę do żadnej drużyny. Więc od tej chwili jestem w sojuszu z Courtney. Dzięki temu na pewno zwyciężę!
Yo, yo, co słychać, ziomal?
A bo co ty, zdrajco?
<laughs> Co ty wygadujesz? Kto tu jest zdrajcą? Jeśli w ogóle tu jest jakiś zdrajca.
Rozwiązałem kilka równań. Kiedy doszło do awarii kadłuba, byłeś jedyną niepilnowaną osobą. Mógłbyś mi powiedzieć, gdzie byłeś? Tak łatwo się z tego nie wymigasz, Owen. Czyżbyś miał nieczyste sumienie? O rany! Wybacz, że pytałem. Matma nigdy nie kłamie, w przeciwieństwie do śmierdziela Owena, zdrajca. I ja!
Już wkrótce z piątki zrobi się czwórka, jako że pożegnamy się z kolejnym zawodnikiem. Zaczynamy głosowanie!
Dostanie ci się za mojego oblesia.
Papa, zdrajco!
Harold mnie przejrzał, jestem pewien!
Koniec z sojuszem dziewczyn!
Odwal się! Z jakiegoś powodu to się nazywa tajne głosowanie.
Pozłacany Chris wędruje do... Beth, Owena, Duncana i... Courtney! Sorki, Harold. Limuzyna Wise już czeka.
Nie rozpaczaj, Doris! Numer dokładnie w jego stylu.
Piąte miejsce? A Owen jest zdrajcą! Obserwujcie go jak jastrzębie! Nie, zaraz, jak sokoły! Sokoły mają o wiele lepszy wzrok.
Żegnaj, Harold! Zaczekam na ciebie!
Nie dosyć już wycierpiałem?
To się jeszcze okaże. Przekonacie się, jak nasi zawodnicy będą cierpieć za tydzień na planie totalnej porażki!